Siemano, jestem TomWon. Dzisiaj jest filmik taki nietypowy, to jest taki poradnik o takim programie do oglądania filmów i muzyki, słuchania, no taki normalny, co nie? Bardziej do oglądania filmów. Nazywa się mm, Media Player Classic. No i tak, jak ściągniemy ten program, to mm, po prostu go instalujemy. Ja mam go ściągniętego, ściągnąłem go z w w w kropka instalki kropka p l i aktualnie jest taka to wersja, no inna. Znaczy ja wam nawet podam to chyba w opisie. I jak się ściągnie, to macie o takie coś. I instalujemy to. Nawet pokażę wam instalację. Macie to w pobranych. M P C otwieramy. Tak. Polski. Dobra, mam uchromione. No dobra, będziecie wiedzieć, jak to zrobić. Albo dobra, ja wam tak normalnie pokażę. Wchodzimy, uruchom. Tak. Polski. Dalej. Tu nic nie dotykamy. Albo jak macie kilka kont, no to dla wszystkich użytkowników, żeby mogli to uczestniczyć, albo tylko dla, dla administratora komputera. Klikam dalej. No instalujemy, ja mam to zainstalowane. No i będziemy mieć to tak. Ja mam tutaj ten skrót. Wygląda tak. Jak chcemy coś otworzyć, na przykład jakieś filmy, ja sobie otworzę na przykład Szybcy i Wściekli, to klikam tak. Otwórz za pomocą, wybierz program domyślny. I tu będziecie mieć ten program, ale zazwyczaj go nie ma. I nawet jak jest w tej drugiej zakładce też go nie będzie, to klikam przeglądaj i tam, gdzie macie go zainstalowane. Na przykład ja mam go zainstalowanego na pulpicie i mam go tu. To klikam na niego, OK, i tutaj będzie ten OK i się otwiera, co nie? I to tak wygląda. I się podgłosem ściszamy. Dobra. Chyba było na tyle. Dziękuję za obejrzenie. Subskrybujcie, komentujcie. Na razie.